Siema widzowie, słuchajcie widzowie, to już jest kolejny odcinek z Garry's Moda. No. I siema, jestem przyjaciel tutaj, no. No. Jakby co to, Fred jest tam, więc on się nie chce nagrywać, więc ja nagrywam. Więc jestem przyjaciel, no. Siema, siema widzowie, no. Jestem przyjaciel, dobra, okej. Widzowie, jak on mi zrobi pranka, nazwę odcinek o przygody Freda prank dla przyjaciela, to dzisiaj mu zrobimy pranka, czyli Fredowi, okej. No to, lecimy mu robić. Okej, muszę iść na razie tam, muszę iść na korytarz, więc zaraz się widzimy na korytarzu. Ło, siema, siema. <coughs> Dobra, siema widzowie, jesteśmy już na korytarzu. Okej. Teraz musimy tu zrobić takie zablokowanie, żeby tutaj nie szedł na windę, bo dzisiaj ma wychodzić gdzieś na dwór i jechać, więc musimy mu to zablokować. On i tak tego nie zniszczy. Okej, można sobie wybierać, czekajcie. Okej, widzowie, już zablokowaliśmy. Okej, a wiem, widzowie, z tamtej strony zrobimy tak, że... Okej, widzowie, jesteśmy tu teraz. Musimy jeszcze to zablokować, tylko czekajcie. Okej, widzowie. Już tutaj ten, o tak, tutaj postawiłam. No to tak, wiem, co zrobimy, widzowie. Może teraz, tutaj stawimy taką nagrodę, on tak tego nie przebija. Będzie musiał, nie wiem, ileś razy, ale to mało. A nie jestem pewien, co to może zrobi. Sprawdźmy to. O, chyba i tak pójdzie gdzieś indziej. Bo zrobię jeszcze drogę do mojego domu, tam gdzie pokoju. Więc zrobimy sobie tutaj. Okej, widzowie, to już stawiłem takie ciasto i tutaj napiszemy sobie, że... Okej, to napiszemy sobie może nagroda. Oj, czekajcie. Nagroda dla Freda. Nagroda dla Freda, okej. Tak napisaliśmy. I tak tego nie zauważy, może sobie to zjeść. Okej. O, widzowie, to mam kamerkę, żeby widzieć lepiej. Siema, widzowie. <laughs> A teraz idziemy tam. Zaraz się widzimy. Okej, widzowie, jesteśmy tutaj, to teraz musimy sobie coś tu stawić, żeby on to wszedł. No. To mu się coś stanie, jak to wejdzie, to zobaczymy. Albo nie wiem. Weźmy coś tu stawmy.
Oj, widzowie, coś ten, kliknąłem, przepraszam widzowie. Sorry widzowie, że weszło do pulpitu. No, więc przepraszam widzowie. Okej. No to tak. Tak, tutaj może stawimy. Okej, widzowie, tutaj stawiamy takie krzesełko, a teraz stawimy. Tutaj stawimy może sobie beczkę. O, dobra. <clears throat> Jakby co, to jesteśmy w Garry's Modzie. No, tutaj sobie stawimy taką wybuchającą beczkę. Pokolorujemy ją, żeby nie była podejrzana. Dobra, widzowie, pokolorujemy to jako złoto, żeby... Bo będziemy myśleć, że to jest złoto jakieś. Dobra. Może jeszcze coś wymyślimy, no i... Dobra. I to tyle. No i zaraz się widzimy. Jak on tu przyjdzie? Ja sobie pójdę sobie tutaj. No to co widzowie, czekamy na Freda. Ja będę tam przed światło, ten, ścianą. O, będę tutaj, o. Tutaj będę się stał przed ścianą lub za drzwi, no za drzwi też. Będę się tutaj siedział, żeby słyszał, czy Fred idzie. No. No i zaraz się widzimy, gdy będzie Fred. Ja będę tu stał za ścianą. A i ten widzowie, ten. O. Widzowie, ten. Zaraz się widzimy. Mój głos jest taki trochę popsuty. Chory mam gardło, więc dlatego. I słychać, jak mam dźwięk Freda, więc ja tu sobie będę siedział za ścianą, o tutaj, za drzwiami będę słuchać, że Fred będzie szedł, więc zaraz się widzimy, a jeszcze sobie to stawię. Jak widzę, to tutaj sobie to takie coś stawię, żeby mi tutaj nie wchodził. No, to zaraz się widzimy, gdy tutaj będzie Fred. Więc zaraz się widzimy, widzowie. No, jak będzie tam wchodził, to w ten kliknie, czy tam uderzy. No, to zaraz się widzimy, widzowie. Ach. Ło, siema widzowie, czekajcie. O, dobra. Siema widzowie. Widzowie, ja sobie może pójdę gdzieś na dół, czyli no, gdzieś sobie idę na dół, więc zaraz się widzowie widzimy na dole. W ogóle nie wiem, dlaczego to się nagrywa, ale dobra. Okej, dobra. Co to jest? O kurde, może jakiś prezent? He? Nie wiem, co to jest. Ej, to wygląda jak złoto. O, nice. Tylko że tam dlaczego jest zablokowane? Szkoda. Dobra. Może coś i dla mnie jest tutaj. Nie wiem, co to mam brać w ogóle. To nie wiem, okej. Może to wezmę? Nie wiem.
O! Co to był za dźwięk? Przypomina mi to beczkę jakąś wybuchającą. To ja nie wiem. Ej, a może jak to rozbiję, to może będą pieniądze, będę bogaty. O, ciekawe, kto to mi zostawił. Mam nadzieję, że to nie przyjaciel. On nie jest za bardzo bogaty. Dobra, no to nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra, no to lecimy. Co? O, i co to jest? Pieniądze? Czekajcie. Dobra, widzowie, jeszcze raz spróbuję, let's go. A! Ała, no nie. Oj, nie, wiedziałem, ten. Wiedziałem, że to beczka ten, wybuchająca, no nie. <laughs> Widzowie, on tu w ten uderzył i go ten. Wybuchło mu to ten na twarzy, <laughs> ja nie mogę. Ja nie mogę, dobra. Ciekawe, co jeszcze zrobi, pewnie tu przyjdzie. Może będzie otworzyć drzwi, bo może być to moja sprawka, kurde. To jakoś może tu przejdę. Wiem. Już wiem! Może wezmę, rozwalę okno, jeszcze raz zbuduję. No, odbuduję go. No i tam jakoś tam przejdę przez Freda drzwi, więc zaraz się widzimy, widzowie. Muszę zobaczyć, jak się czuje Fred, więc zaraz się widzimy, widzowie, z nim tam. O. Kurde. Oj. O kurde! Fred! Fred, ty się dobrze czujesz? Halo! Czekaj. Za to? Halo! Fred! Fred! Ty żyjesz? Kurde no, wiem! Może ja go tam przepuszczę. Chyba. Kurde no. Dobra. Jeżeli poziom pierwszy już przeszedł, to mogę tam przepuścić go. I zaraz się obudzi, dam mu tabletkę, no i zaraz się widzimy, jak on tam będzie, też będę słyszał.
Widzowie, gdzie ja jestem w ogóle? Halo? Ja przecież wcześniej zginąłem. Co to pisze? Czekajcie. Tu pisze nagroda dla Fredo. O, dziękuję, zjem sobie to. Pisze. Aha, za ten. Aha, za zginięcie jeszcze dostałem nagrodę, okej. Tylko że ten. Co ja mam robić w ogóle? E? Co ja mam robić? Halo?
Ej, gdzie mój łom? Usunęli mi. Aha, zabicie 3 razy, kurde, muszę mi usuwać. Aha. No, gdzie teraz mam ten łom? Co mam tu mam robić? Chyba się ma przedostać gdzieś tutaj. Tylko że jak, bo tu jest zabronione. Może coś tu znajdę? O, jest łom! Biorę to. Okej, mam łom już, dobra. To mogę czekaj, może to rozwalę i może pójdę. Muszę to rozwalić. Okej. Aha, to stoi. To czekajcie, ja też to rozwalę i... Dobra, rozwalone, no to idziemy na dół. No. Zaraz widzowie się widzimy na dole. Okej, widzowie, jesteśmy. Ej, a może jeżeli tam jest takie coś jak się zje, to może pójdę na jakieś liczby. To zaraz się widzowie widzimy. Aha, widzowie, jak tutaj poszły, to niestety jest zablokowane. Ale mogę to rozbić. To czekajcie, może rozbiję. Ej, widzowie, jak to ten rozwaliłem? Jak to rozwaliłem, to już nie było, ale już się pojawiło to. O nie, nie no, tego nie rozwalę, dobra. Idziemy może na kolejną liczbę. O, tu też są. Czekajcie, czy mogę jakoś tu wejść? To czekajcie. Nie no, ja też. A jak to rozwalę, to się też pojawi to? Czekajcie, spróbuję. Ej, widzowie, jak to rozwalę, to co się stało w ogóle? Oła! Jak to zabolało? Co to było w ogóle? No fajnie, że tak zrobiło się, ja to nie mogę. Kurde no! Przez przypadek ten! Zeskoczyłem, żeby tu nie było laserów. Ho, ho, jak uminąłem to, ale łatwo. Haha. Haha, ale łatwo. Dobra, idziemy stąd, kurde. Ała, no, ała, no. Serio? O kurde. No nie, no to były lasery, dobra. No nie, no zaraz się widzowie widzimy na kolejnej liczbie. Czyli ostatniej. Widzowie, na tej ostatniej liczbie też jest jakieś coś. Może jak to rozwalę, to się coś stanie? Zobaczmy. Widzowie, jak to rozwalę, to co się stało w ogóle? Nic. Aha, tylko deski. Tylko? Może coś jest tu ukrytego. Zobaczymy. Czekajcie. Czekaj. Jeżeli rozwalę te deski, to czemu tu się nic nie stało? Jak powiedzieli, czekaj. Aha. Tylko to? Aha. O, widzowie, coś się pojawiło. Ej, ale ładne. Czekajcie, ja wam pokażę to. Zobaczcie, jakie ładne. To... Nie wiem, co to jest. Nice. Może coś tu jest. Tylko że nie... To jest ten. Ej, jak tutaj po ten czarny, to może coś tam jest. To nie wiem, czy to jest takie, że można coś tam wyjąć, że po prostu tam wkładam rękę i to tyle. Rękę i to tyle. Sobie to wkładam.
Dobra, sprawdźmy to. Może tam jest ludzik, jakiś list, sprawdźmy to, tylko że muszę to uderzyć. Co to jest? O, ej, gdzie uciekasz? Chodź tu. Oła! Mam 1 HP. Co to było? Jeju, widzowie! Nie wiem, co to było, ale to była bomba znowu. O kurde. Ej, co to jest? Jak to? To nie jest nawet podobne. Ha? Co to jest? Oła! Kurde no! Dobra, dobra widzowie. To zaraz się widzimy na samym dole, czyli na zero. Zaraz się widzimy, widzowie. I widzowie, jak była ta beczka, jak wybuchająca z tymi cegłami pokolorowana, nie wiem, weszłem sobie, nie wiem, weszłem w to. Dobra, skoczyłem sobie na to, weszłem w to sobie, no. No, żeby zobaczyć, co to jest w ogóle, bo chciałem dotknąć cegły, no. I walnąłem w to, myślałem, że to będzie dużo cegieł, no, cegł. Ja nie mogę. Nie wiedziałem, a to jest beczka wybuchająca w kolorze cegł. Myślałem, że będzie bardzo, bardzo dużo cegieł. No, cegł. To zaraz się widzowie widzimy na zero. Zaraz się widzimy, widzowie. Dobra, widzowie, już jestem tutaj na zero, na samym dole. Nic tu nie ma, nawet nie ma. O, tej szafki jakieś, no. Więc no, o kurde, coś tu mamy do przejścia. Dobra. Musimy jakiś parkour przejść. Tu są lasery, dobra. Bez kamery. Więc o, żeby zobaczyliście. O kurde, tu są lasery, dobra. Przechodzimy tu. Dobra. O kurde, udało się. Nie wiem jak, ale dobra. O, coś tam krzywego jest. Dobra. To musimy przejść. Dobra. To. <gasps> O nie, nie przeszłem, no kurde no. Nie. Dobra, widzowie, jestem już tutaj, więc idziemy jeszcze raz tamtędy, więc no pokażę to. Okej. Musimy to jakoś przejść. To jest bardzo łatwe. O kurde. Dobra. O kurde, przeszłem, dobra. O kurde, laser, dobra. Okej, dobra, udało się. Coś jeszcze? Nie, już nic. O kurde, to jest coś zablokowane. Czekaj, coś tu powidzę. A, nic, dobra. Teraz, gdzie ja mam iść? Może to rozwalę, czekajcie. Może to rozwalę? Dobra, widzę, z wami to rozwalę. Rozwalę to z wami. I to. I co? I co, wolny jestem, tak? Okej, idę. O nie, to jest zablokowane. Jak to rozwalę, to zablokowane. No nie, dobra. To widzowie, muszę iść tam. Dobra, więc z wami to zrobię. Okej, idziemy. Let's go.
Co to było? Ja cię kręcę. Widzowie, tu muszę wejść. I co tu jest w tym pokoju? Nic w ogóle. Co ja tu mam zrobić? Halo. Coś mam tu zrobić? No i co jest w tym pokoju? Nic tu nie ma. Chwila, czy coś ja tu zauważyłem? Czekaj. Czekaj. Nie, nie jest dobra. Nic tu nie ma, dobra, idziemy stąd. Co to było? What? Co to było? Dobra, wychodzimy stąd. Dobra, widzowie, wychodzimy stąd. What? No co? Jak ja przeszłem te lasery? Halo. Dobra, nie wiem, widzowie, wracamy. Idę sobie. Ała! Kurde! Aha, już nie żyję. Aaaa! Nie żyję. Aaaa. Siema, widzowie, słuchajcie, widzowie, jakby co? Tutaj po ten. Tutaj kładłem takie jakieś pułapki. Przepraszam, widzowie. Mówiłem, że mam zepsuty ten głos i trochę mi się zmienia, jak Fred. No, dobra. Widzowie, ja tutaj pułapki takie postawiam, żeby on trochę poginął. I tam na górze do windy, żeby zablokować. Więc on tutaj leży, a ja wezmę go do pokoju jego. Więc zaraz się widzimy, widzowie, w jego pokoju. O, siema, siema widzowie, nie wiem, gdzie ja jestem. Ale pomóżcie mi, widzowie. Proszę. Dobra. O kurde, coś tu jest. Ej. Coś wygląda na to, coś podejrzanego. Wygląda jak to telewizor. Może coś tutaj się pojawi. Dobra, poczekam trochę. Dobra, widzowie, nic nie włączam, więc muszę tędy uciec. Nie. O kurde, coś jest tu. O kurde, tu mogę uciec. Dobra, uciekamy. Widzowie, do... Czekajcie. Dobra, widzowie, już jestem tutaj, więc możemy uciekać. O nie, kurde. O kurde, ale mogę uciec tędy, dobra. Dobra, no to musimy to zniszczyć. No to niszczymy to. Dobra, widzowie, wychodzimy stąd. Musimy to zniszczyć. Dobra, udało się, widzowie. Ej, widzowie, nie się pojawia.
Ej, widzowie, serio, nic się nie pojawia, mogę uciec jej. Więc uciekam stąd. O kurde, dobra. Mam ucieczkę, dobra, widzowie, mamy... O nie, nie mamy raczej. O nie, to jest zablokowane. O, a tutaj? Kurde, też się nie da. No niestety, widzowie, jesteśmy uwięzieni. Więc no. Dobra, widzowie, no to idziemy tutaj. Dobra, widzowie, no to musimy jakoś tu uciec. Dobra, ja to nie będę robił. Może rozbiję jakoś te drzwi, muszę iść. A, no, odsuńcie się. O kurde. Dobra, widzowie, ja to muszę rozbić. Czekajcie. Dobra, widzowie, muszę to rozbić, żeby mi nie przeszkadzało, tylko nie wiem, co to jest. Mi coś tu podejrzewa. To może być beczka wybuchająca, nie jestem pewien. Więc no. Ej, a może jak rozbiję, to jest jakiś tam list od kogoś, który mi tutaj tak uwięził. O, co serio, serio. Serio i ktoś tu przyjdzie, może ten, coś tu mi powie. Bo ktoś mnie patrzy chyba tutaj przez okno, ktoś tutaj czy gdzieś. Więc to serio musi być, więc muszę to uderzyć. Uderzamy w to i ten. Dobra, widzowie. Ja w to uderzam, bo musi być tam jakiś list. Że ktoś tam, jak przeczytam, to ten. Że ten. Jak to uderzę, to może być taki list na pewno. Jak go uderzę w tą beczkę, nie wiem, co to jest, jakiś, nie wiem. Nie wiem. Widzowie, ja muszę uderzyć w to coś, to będzie taki list. No, powiem, to wam przeczytam. Przyjdzie ktoś, bo może mnie ktoś obserwować. Dobra, no to uderzamy w to. 3, 2, 1. O! Ała! To nie było to, to była beczka wybuchająca. O nie. <laughs> O kurde, ale mu to... Ale kurde, wybuch. Dobra, się nabrał. Siema, widzowie. Ten, widzowie, zobaczcie, on zginął. Za to, że mi zrobił pranka. Zaczekajcie, widzowie, wiem. Przebierę się za kogoś, więc tak. Przebieram się i... Dobra, widzowie, za to się przybrałem, widzowie. No, jakiegoś, nie wiem, jakiegoś mężczyznę, no, jakiegoś człowieka. No, i będziemy mieć głos, na przykład.
Hej, to ja. Okej. Nie wiem, czy to wejdzie. Okej. Tak będę mówił. Dobra, to tak będę mówił, widzowie. Więc zaraz się obudzi Fred. No.
Ło, coś się stało. Kurde, no znowu się nabrałem. Jakoś widzowie się leczę i żyję. No. Więc no. Chwila, kto to jest? Dzień dobry. Dzień dobry. No, dzień dobry. Nie wiem, sobie jechałem i zobaczyłem coś, już jechałem. No. To jakoś pomóc? Tak, proszę pomóc tutaj. No dobrze, no dobrze, no to tak. Już to usuwam. Już. Dziękuję. Dziękuję, że pan mi pomógł. Nie ma sprawy. A wiesz co? Co?
To ja, Fred, to przyjaciel.
A, to ty! Co ty zrobiłeś ze mną?
Robiłem ci pranki, bo ty też mi robiłeś pranki.
A, okej. No dobra, niech ci będzie, bo ja też ci robiłem pranki.
No. No. No, to może ci pomogę, okej?
No dobra, zrób mi może herbaty jakieś. No i może mi to pomoże.
Okej.
To zaraz ci zrobię. No.
No. No to co, widzowie, no to koniec naszego odcinka.
No to co widzowie, do koniec naszego odcinka.
No to co, widzowie, no to koniec naszego odcinka.
No to co widzowie, do koniec naszego odcinka.
Jeżeli wam się spodobał ten odcinek, no to daj suba,
łapkę w górę,
no i dzwoneczek, no. Subskrypcja z dzwoneczkiem. Daj suba z dzwoneczkiem.
No i daj łapkę w górę.
No, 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 no. No i to tyle. No ja co, się żegnam, papa.
No, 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 no. No i to tyle. No a co, się żegnam, papa.
A i ten, widzowie, napisz w komentarzu, kto miał lepszy prank. Przyjaciel czy Fred? No, napisz to w komentarzu. No, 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 no. No i to tyle. No i co, się żegnam, papa.
No, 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 no. No i to tyle. No co, ja się żegnam, papa. Napisz w komentarzu, kto wygrał. Przyjaciel czy Fred? Napisz to w komentarzu. No, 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 no. No i to tyle. No co, się żegnam, papa.